Grałem w pierwszej połowie jakoś tak nie razem. Każdy grał w jeden i nie było jakoś wszystkich, no patrzeć na wszystkich. A w drugiej połowie pogadaliśmy tam i z Patrykiem, z trenerem z naszym i zrobili nasze błędy, pogadali za nasze błędy i w drugiej połowie pokazali, że możemy. I Wiszu nam pomógł, bramkarz nas, duży pomoc nam i druga połowa wyszła lepiej.
Game is sixty minutes and uh, I don't know how many games now. Ostatnie trzydzieści minut we are playing very good and we have good physique and we continue uh, kontynuacja with Bigacz, uh, Piotr also play good in second half, so the game is sześćdziesiąt minut, on the is trzydzieści minut.
Pięcioma bramkami prowadziliśmy, a w drugiej połowie wyszliśmy na stojąco. Po prostu e, nie graliśmy tego, co w pierwszej połowie. E, staliśmy, nie, nie biegaliśmy tak do przodu, nie graliśmy tak agresywnie. E, Górnik usypiał nas, e, w ataku grali bardzo wolno, usypiał nas, e, a my podporządkowaliśmy się pod ich, pod ich, e, pod ich granie i to tak naprawdę e, sami sobie zrobiliśmy taką, taką krzywdę, e, że przegrywamy to, to spotkanie, bo nawet doszliśmy, czy nam, nawet odskoczyli nam na, na trzy bramki, mieliśmy, doszliśmy ich na jedną, mieliśmy swoje sytuacje, nie, nie wykorzystaliśmy, zabrakło tej, tej kropki nad i.
I dzięki temu wygrywamy w bardzo trudnym meczu, w bardzo ważnym meczu, ale też jakby kluczowe dla nas pytanie jest, e, jakim cudem miałeś siłę tak naprawdę rozegrać cały mecz, bo grałeś sześćdziesiąt minut od deski do deski.
Nie wiem, jak chciał wygrać i nie, nie patrzył, jest mnie siły ili nie ma, musiał grać. Musiał grać na sto procent. O, w takim razie tylko tak.
Teraz Gwardia Opole. E, trudny rywal?
Ciężki, będzie ciężki mecz i zobaczymy. Gramy u nich w domu. Musimy grać tak samo jak dzisiaj drugą połowę, a nie jak pierwszą. I wygramy.